Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Przeżywamy w tych dniach 160. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. Ta rocznica okrągła gromadzi nas dzisiaj tutaj przy ołtarzu Chrystusa Pana w kościele w Zawichoście, abyśmy się modlili, dziękując Panu Bogu za tych wszystkich powstańców styczniowych, którzy dokonali tego zrywu narodowego, by walczyć o wolną, niepodległą ojczyznę w czasie zaborów. Przychodzimy, aby sprawować Najświętszą Ofiarę, prosząc o chwałę nieba dla tych wszystkich, którzy oddali życie w obronie naszej ojczyzny, za wszystkich powstańców ziemi zawichojskiej, którzy spoczywają na różnych cmentarzach, ale również na naszym Zawichoście. W nocy z 22 na 23 stycznia Polacy po raz kolejny bowiem zerwali się do walki o niepodległość z rosyjskim zaborcą 1863 roku. I dobrze, że co roku przywracacie tę pamięć wśród nas, zawichojskich ludzi. Zawichost przed wybuchem powstania był miastem granicznym, leżącym w powiecie sandomierskim. Po drugiej stronie Wisły znajdował się już zabór austriacki, Galicja. W noc wybuchu powstania styczniowego, właśnie 22 stycznia, dokładnie dzisiaj, 1863 roku, powstańcy bez wystrzału rozbroili i wzięli do niewoli W mieście rosyjski oddział aresztował naczelnika Straży Granicznej i naczelnika Urzędu Celnego. Sukces był wynikiem zaskoczenia i znakomitego zaplanowania uderzenia.
Za chwilę zostanie odegrane hasło Wojska Polskiego.
Szanowni Państwo, obchodzimy w tym roku 160. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. Powstanie to było najdłuższym trwającym i najbardziej masowym polskim zrywem niepodległościowym. Po raz kolejny dobitnie potwierdziło istnienie w Europie silnego i zdeterminowanego narodu, który w imię wolności i posiadanej własnej państwowości nigdy nie zawaha się walczyć i będzie to czynić aż do pożądanego skutku. Powstanie styczniowe to nie tylko część pięknej narodowej legendy, ale i ważny element ciągu wydarzeń, które przesądziło o tym, jaka Polska jest teraz. Zadecydował o tym trwałe istnienie naszego kraju na politycznej mapie świata, o naszej silnej tożsamości narodowej i o tym, jak postrzegamy i wspieramy walkę o suwerenność toczoną przez inne państwa. Powstańcy styczniowi, walcząc z rosyjskim zaborcą, pokazali niezwyciężony polski duch oporu, z którym musimy się liczyć każdy, kto chciałby podjąć próbę agresji na naszym terytorium i podporządkować sobie nasze ojczyzny. Pamięć o bohaterach Powstania Styczniowego jest także ważnym elementem w budowaniu etosu żołnierza obecnego Wojska Polskiego. Oddając cześć uczestnikom powstania, pomyślmy więc również o naszych współczesnych żołnierzach, których służba ma to źródło patriotyzmu i obowiązku. Z poważaniem minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
Ja się bardzo cieszę, że w tak liczny sposób, przy asyście również kompanii honorowej, bo przecież, drodzy żołnierze, jesteście spadkobiercami powstańców styczniowych, tego czynu zbrojnego, tych, którzy podjęli walkę o niepodległość. Wy dzisiaj macie stać na jej straży tej niepodległości, jej i jej bronić. Ktoś powie, co to za sukces Zawichostu, jeśli przez 2 tygodnie utrzymywała się władza powstańcza, że tu praktycznie wtedy była wolna, wolna Polska. To proszę mi znaleźć inne miasta, inne miejscowości, które takim sukcesem będą mogły się pochwalić. W Zawichoście ogłoszono manifest rządu, uwłaszczenie chłopów i tu funkcjonowała władza. Tu można powiedzieć, biło wtedy serce wolnej Polski. Możemy być z tego bardzo dumni i możemy budować na tym naszą wspólnotę. Możemy przekazywać to młodemu pokoleniu, jak nasi przodkowie na tej ziemi się zachowali, jak włączyli się w tą walkę, która przyniosła ostatecznie niepodległość. Że to wydarzenie nie było znane, to do nas należy to i jeśli przez 5 lat próbujemy przywracać do świadomości społeczeństwa Zawichostu, powiatu sandomierskiego czy województwa świętokrzyskiego, to jest też nasz sukces, tak jak był to sukces powstańczy 1863 roku właśnie w Zawichoście. Gloria Victis, chwała zwyciężonym. I bardzo dziękuję jeszcze raz za to, że dzisiaj potrafimy w tak godny sposób uczcić pamięć powstańców styczniowych.
Działania Organizacji Narodowej w Zawichoście były niezwykle sprawne i skuteczne. Dlatego dziś oddajemy cześć bohaterom naszej małej ojczyzny. Leonowi Wilskiemu, Janowi Kwietniewiczowi, Ignacemu Kubackiemu, Kazimierzowi Biernackiemu, Romanowi Wilkońskiemu, Ludwikowi Nurowskiemu, Kazimierzowi Nurowskiemu, Andrzejowi Osetkowskiemu, Ignacemu Skrzyneckiemu, Grzegorzowi Mazurkiewiczowi, Walentemu Glaczyńskiemu, Mikołajowi Reklewskiemu, Michałowi Krawczyńskiemu, Pawłowi Wilczyńskiemu, Wojciechowi Kwiatkowskiemu, Janowi Kuczkowskiemu, Karolowi Toś, Ignacemu Kaczkowskiemu, Tomaszowi Bolce, Dominikowi Niedzielskiemu, Antoniemu Kagulskiemu, Józefowi Wilczyńskiemu, Szczepanowi Tomaszkiewiczowi. Osoby te zostały skazane za udział w napadzie i rozbrojeniu Straży Granicznej w Zawichoście nocą z 22 na 23 stycznia. Wyrokiem Audytoriatu Polowego w sprawie zatytułowanej o 23 osobach różnego stanu w dniu 11 listopada 1865 roku zostały skazane.
To ważne, abyśmy pamiętali o tych wydarzeniach. Jestem głęboko przekonana, że nie byłoby nas tutaj, w niepodległej Polsce, gdyby nie bohaterowie powstańczego zrywu. To dla uczczenia ich pamięci zgromadziliśmy się dziś tutaj. Oddając hołd powstańcom styczniowym, honorujemy całe pokolenia naszych ojców walczących o wolność i niepodległość Polski. Bardzo się cieszę, że w tych uroczystościach bierze udział kolejne pokolenie. Dziękuję młodzieży z młodzieżowych drużyn pożarniczych z Zawichostu i z Linowa. Dziękuję Wam wszystkim za to, że jesteście dzisiaj tutaj z nami po to, aby oddać cześć bohaterom naszej małej ojczyzny.
Przed nami dzisiaj stoją bardzo poważne zadania. No, my musimy po prostu dbać o tą wolność, pielęgnować ją. Musimy dążyć do tego, żeby nasze państwo było silne i gospodarczo, ale również, żeby było silne militarnie, bo wobec zagrożeń, jakie w tej chwili przed nami stoją, musimy po prostu być silnym i znaczącym państwem. Myślę, że te wspomnienia dzisiejsze i to dają nam dużo do zrozumienia i wszyscy postaramy się, aby nasza wolność była pielęgnowana i będziemy żyć w wolnym, nadal dobrze rozwijającym się państwie.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Zawichosta, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. W 160. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego stajemy do uroczystego apelu pamięci przed tablicą pamięci powstańców styczniowych, aby złożyć hołd tym, którzy w styczniowe dni 1863 roku stanęli do heroicznego boju o niepodległość Polski. Wzywam żołnierzy Powstania Styczniowego, którzy walczyli o wolność ojczyzny pod sztandarami z Białym Orłem, Pogonią i Michałem Archaniołem. Wołam wszystkich bohaterów zrywu narodowego dążących ku wolnej Polsce, którzy polegli w walce z carskim zaborcą. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Przywołuję do nas generała Romualda Traugutta, Rafała Krajewskiego, Jana Jeziorańskiego, Józefa Toczyskiego i Romana Żulińskiego, którzy zostali straceni na szubienicach Cytadeli Warszawskiej przez carskich oprawców. Stańcie do apelu! Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam konspirantów i członków pierwszych władz powstańczych: kapitana Jarosława Dąbrowskiego, Stanisława Szwarce, Oskara Wejda, Agatona Gillera, Józefa Kajetana Janowskiego, Władysława Daniłowskiego, Karola Ruprechta, Edwarda Siwińskiego, Stefana Bobrowskiego, Jana Majkowskiego i księdza Karola Mikoszewskiego. Stańcie do apelu! Wołam dowódców oddziałów partyzanckich walczących w heroicznych bojach w obronie ziemi polskiej. Was wzywam, generale Janie Michale Heinrichu Kruku, zwycięzco spod Czyżyna, generale Józefie Hauke Bosaku, dowódco II Korpusu Sandomierskim Krakowskim, pułkowniku Dionizy Czachowski, bohaterze ziemi sandomierskiej i opatowskiej, generale Marianie Langiewiczu, dyktatorze Powstania Styczniowego, Marcinie Borelowski-Lelewelu z Lubelszczyzny, Konstanty Ramotowski z Puszczy Augustowskiej, generale Antoni Jeziorański, generale Edmundzie Taczanowski, dowódco oddziałów wielkopolskich, Józefie Oksiński z Kaliskiego, Onruchy Duchiński z Podlasia, Ignacy Myskowski i Józefie Trapczyński z Puszczy Kurpiowskiej. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Wołam dowódców i powstańców walczących na Litwie, a wśród nich Konstantego Kalinowskiego, Zygmunta Sierakowskiego Dołęgę, Ludwika Narbuta, partyzantów ziemi lidzkiej i nowogródzkiej, Feliksa Wysłoucha, partyzanta Trockiego, Denisa Benedykta, bohatera ziemi żmudzkiej i Walerego Wróblewskiego z ziemi grodzkiej. Przywołuję powstańców walczących na Rusi, Wołyniu i Podolu pod komendą generała Edmunda Różyckiego i generała Józefa Wysockiego. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Wzywam ochotników z Francji, Węgier i Włoch, innych krajów bohatersko walczących o wyzwolenie Polski, a wśród nich Francis Rosenbrun, dowódcę Żuławów Śmierci, pułkownika Francesco Nula i kapitana Andrzeja Potiembę. Stańcie do apelu! Polegli na polu chwały! Przywołuję do apelu kapelanów, którzy w szeregach oddziałów powstańczych walczyli i ginęli oraz nieśli powstańcom posługę duszpasterską i wsparcie moralne. Wołam księży straconych przez rosyjskich zaborców za wierność Bogu i Ojczyźnie, a wśród nich Stanisława Brzuskę i Antoniego Mackiewicza. Stańcie do apelu! Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam patriotyczną młodzież polską, studentów, powstańców i konspirantów, którzy przelewali krew za niepodległą Polskę. Przywołuję kobiety polskie walczące w oddziałach powstańczych, łączniczki i kurierki rządu narodowego oraz te, które stanęły u boku swych najbliższych, by dzielić z nimi los zesłańczej katorgi. Wołam zesłańców syberyjskich, więźniów i katorżników carskich, których prochy pozostały w tajgach syberyjskich, na dalekiej północy oraz na szlakach zesłania. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam rodaków, którzy kontynuowali polskie tradycje niepodległościowe, a wśród nich żołnierzy wszystkich frontów I i II wojny światowej, bohaterów polskiego państwa podziemnego i powojennego podziemnego antykomunistycznego oraz działaczy opozycji demokratycznej. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam członków organizacji niepodległościowych i harcerskich, drużyn noszących imię generała Romualda Traugutta oraz innych bohaterów zrywu narodowego, którzy kultywują pamięć o czynie zbrojnym powstańców styczniowych, przekazywali ją następnym pokoleniom. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Przywołuję wszystkich polskich patriotów, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was się zwracam, potomni, nie zapomnijcie o bohaterskich powstańcach styczniowych oraz o wszystkich rodakach poległych w walce, zmarłych z odniesionych ran oraz zaginionych i zamordowanych w długiej i trudnej drodze wiodącej ku wolności i niepodległości. Ich poświęcenie oraz ofiara krwi i życia nie były daremne. Niech postaci bohaterskich rodaków, ich heroiczne czyny utrwalone w historii narodowej i tradycji oręża polskiego będą dla nas, współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków, przykładem patriotyzmu i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia w jej potrzebie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia pamięci poległych w Powstaniu Styczniowym. Salwa honorowa!
Do salwy honorowej! Trzeba! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo!
Pas! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń!
Rzeczypospolitej Polskiej Rzeczypospolitej Polskiej Pani Ambasador, zastępca dyrektora
Hej, drogi tu,
Chciałabym
Polska broń, jak złotych kłosów ma. Dziś spłacił ty przez kilku wielki, hej, marsz cel i w serce pal. Hej, hej, strzelecką nocą dal, a twój rąk i w serce pal.